C V na jedną, dwie, trzy strony, zdjęcie w różowym kapeluszu czy niebieskich klapkach. Czy myślicie, że te informacje naprawdę są najważniejsze dla przedsiębiorcy, dla pracodawcy? Nie mają one większego znaczenia. Oczywiście C V powinno być estetyczne, powinno wyglądać profesjonalnie, ale kwestie estetyki, e, załatwcie z osobą, która zna się na estetyce. Możecie podpytać. Natomiast najważniejsze informacje, które mają wyniknąć z C V, to wasze umiejętności, wasze doświadczenie, wasz związek z danym stanowiskiem, z danym obszarem. Interesujecie się marketingiem, finansami, księgowością, prawem, H R-em, a może I T, a może na przykład obsługą klienta lub sprzedażą i chcecie poprawić swoje C V, wyślijcie je do mnie na poniższy adres, a ja udzielę Wam darmowej konsultacji. Nie czy zdjęcie jest dobre, nie czy macie odpowiednią liczbę stron, tylko jak rozpisać Wasze umiejętności, jak potwierdzić je praktycznym doświadczeniem i jak stworzyć konkretny profil zawodowy, konkretny Wasz kierunek jako specjalisty lub menedżera, aby pasować do ogłoszeń o pracę. I to jest moja deklaracja. Tutaj możecie wysyłać i zaobserwujcie ten profil, aby otrzymać więcej takich porad.